Pewnie się zdziwicie, jak dzisiaj wygląda LOL lub Blunsy. No jak widzicie, jednak nie jest to LOL, ani nie są Blunsy, ani też Antarnet. Zakurzony świat. Ponownie wracamy do domku z Pikachu. Ale Pikachu jak zwykle nie ma. Chata pusta. Zenek jesteś. Zenek, Zenek jest. Muczy sobie. I dobra. No to może go poszukajmy, jak zwykle. Może znów wykopał jakąś wielką kopalnię. Zbudował wieżę Eiffla. Nie wiem, nie wiem co się po nim spodziewać. Nie potrzebuję jedzenia po mojej automatycznej farmie. Wszystko jest tutaj superowo. Tutaj mamy oceanarium. Czy jak to tak, to było oceanarium. Już tam widzę jakieś deski. I ojciuś. Już oczywiście idę to zbadać. No i dobra. Co to jest? Jakiś parkour Pikachu mi zrobił. No nic trudnego. Taki mini parkour. Szukam nowego świata. Pikachu. No to teraz się zaczął bawić i wierzyć w brednie, że istnieją jakieś inne światy i że może się do nich jeszcze dokopać. No to genialnie. No ale tutaj mamy jakąś półpłytkę, nie wiem, półpłytkę z sandstone'a i tam mamy. Więc myślę, że chodzi, że stąd doskoczyć tam. Więc skoczmy. O, idealnie udało mi się skoczyć. No i dobra, tam widzę jakieś światło. To sobie wpłyńmy. Tlen, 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 tlen. Może jednak zawrócić. Dobra, wypłyńmy. A może jednak pójdźmy tam. O, bedrock. Gdzie moje inwentory? Mam tylko pochodnie. Tlenu sobie dodam. No nie wierzę! Inwentory! Mm. trzydzieści diaksów. No... Aha, dobra, to ja się wracam. Do widzenia. Dobra. Coś nie pykło, chyba się już nie wrócę. I co to ma być? Co to za jakiś obsydian? Podwodne lampy? A tylko co znów ten Pikachu zrobił? Nie wierzę, jakieś podwodne światy, nie wiem. Gdzie mnie wyprowadził, jakieś squidy dzikie. Dobra, otwarty ocean, genialnie. No dobra, mamy wyspę, sprawdźmy. Ja już się zaczynam gniewać na tego Pikachu, bo on takie rzeczy odwala, no.
Ech, dobra. Mała wyspa, no super. Super, po prostu do szczęścia mi tu jest najbardziej potrzebna mała wyspa. No ale rzeczywiście mała wyspa jest. No, no mała wyspa, no co tu więcej powiedzieć. Tutaj nie wiem, mamy jakąś boję, czy inny przedmiot na wodzie, łańcuch, który ją przyczepia do podłoża. Co w tym dziwnego? Jojciuś, deszcz zaczął padać. Po prostu lepiej być nie może. Dobra, sprawdźmy, co to ten obsydianowy kloc, czy co to tam jest. Dobra, tu trzeba znów po tych liliach skakać i dobra. Tam był jakiś kompleks wysp, tutaj mamy kompleks wysp drewnianych, super wyspy z drewna, czy cokolwiek. Tutaj chyba dalsza od tego część. Dobra, zejdźmy tutaj. O matko, ciszej od tego deszczu. O, i tak cały czas się odbija. Um, czy to trochę nie przypomi-, przypomina to ewidentnie mapę z zadaniami, z zasadami. Aha, super, jest to mapa, coś w rodzaju adventure. No to jak tu już jesteśmy, to chociaż przeczytajmy, co tu mamy. Dostępne komendy toggle, downfall i ustawienie dnia. O dobra, jeżeli mam dostępne dwie takie fajne komendy, to z przyjemnością sobie wpiszę. No i proszę Państwa, deszcz nie pada. Już się trochę ochłonąłem, bo nie słyszę cały czas, jak pada ten deszcz. No i dobra, co tu mamy? Jakieś zasady, sprawdźmy. Jeżeli znajdziesz ląd, nie idź tam, czyli jest to podwodna mapka. Nie używaj Game Mode jeden, czyli Creative'a. Nie niszcz spawnu, chyba chodzi im o ten obsydianowy klocek. Nie bierz nagród przed wykonaniem zadania. Aha, jestem trochę przyślepawy, bo tutaj mamy jakieś zadanka. Nie wiem, czy to od Pikachu, czy to od kogoś, jakaś misja. No ale ewidentnie mamy takie zadanie. No dobra. Weź itemki startowe. Jakiś start... No tam była jakaś skrzynka. Zetnij drzewa z małej wyspy, wydobądź szesnaście cobblestone'a, zbuduj podwodny dom. Ło, to tu może być miejsce na nową serię. Taki może podwodny, cały, kompletny świat. Że powykonuję te zadania i mam genialny pomysł. Po prostu jak wykonam ileś tych zadań, to może wy mi będziecie dawali jakieś zadania, że nie wiem, zrób jakąś automatyczną farmę krów czy cokolwiek. Ale dobre, jak wykonam ileś tych zadań, to wy możecie mi dawać zadania. Dobra, dobra, to ja tu już spróbuję coś przygotować i widzimy się w kolejnych odcinkach Podwodnego Świata.